Była taka grupka chłopaków, którym się nie za bardzo podobało to, że jednak jestem bardziej chłopięca. I jeden strasznie się na mnie uwziął i właściwie od zerówki mnie wyzywał. Wtedy jeszcze nie umiałam się postawić w żaden sposób i po prostu sobie na to pozwalałam. A on w podstawówce, gdy właśnie już trochę, yy, trochę, trochę wyrośliśmy, były to pewnie klasy cztery sześć, zaczął mnie nazywać babochłopem i właśnie pomimo, że to tylko słowa, to strasznie raniły, bo wiedziałam, że jednak nie jestem jak każda inna dziewczyna i z jednej strony chciałam to zmienić, bo nie chciałam po prostu się wyróżniać i mieć spokój od wyzwisk, ale z drugiej strony no po prostu nie chciałam też mm, stawać się kimś, kim nie jestem.
Moja córka by chciała zostać chłopcem, to jest najmniejszy problem. Bo ja nie mam sprzeciwu, nie jestem przeciwna takiej zmianie. Najgorszym problemem moim jest to, że ma problemy samobójcze i się boję, że może sobie coś zrobić, dlatego że nie otrzymamy pomocy od nikogo. Bo dziecko jest dzieckiem i dziecko się kocha takim, jakim jest. Tylko najgorzej się boję, że sobie z tym nie poradzi i zrobi to jeszcze raz.
Nie jestem w stanie teraz pamiętać, o czym wtedy właściwie myślałem, to było dość dawno. Po prostu każdy dzień stał się coraz bardziej pusty i uznałem, że nie ma sensu dłużej tego ciągnąć, skoro nawet jakby moja rodzina ani moja szkoła nie mogła wiedzieć mnie takiego, jakim jestem wewnątrz. Kiedy wróciłem po szpitalu do, do domu i do szkoły, to nie dawałem sobie znowu rady, bo w sumie wszystko mnie przytłoczyło. Więc mm, pani psycholog w szkole zaproponowała, żebyśmy pojechali do szpitala psychiatrycznego. Szybko się spakowaliśmy, właściwie mnie, i pojechaliśmy do lekarza rodzinnego po skierowanie tam. Potem ze skierowaniem pojechaliśmy do szpitala. Oddział dziecięcy, na który powinienem trafić, był przepełniony i nie było dla mnie miejsca, więc siedziałem trzy tygodnie na oddziale dla dorosłych. Działy się różne rzeczy, których niekoniecznie powinienem wtedy oglądać w sumie. Byłem świadkiem ataku padaczki. Pewnego razu przywieźli do nas panią bodajże z Ukrainy, sądząc po języku oraz akcencie, która przez dwie noce z rzędu cały czas śpiewała i nie mogliśmy przez to spać. A pielęgniarki też nie mogły na to nic poradzić, bo miała już robione zastrzyki i nie mogły po prostu więcej tego zrobić, żeby organizm jeszcze, no po prostu musiała to jakoś wytrzymać.
Więc nie mogłem tam spać. Miałem... No moje problemy po prostu tam się zatrzymały w miejscu i nikt z nimi nic nie robił za bardzo. Kiedy zgłaszałem złe samopoczucie, to pewnego razu powiedziała do mnie pani pielęgniarka, że ona nie jest od tego, żeby mnie faszerować lekami i że ja sam powinienem dawać sobie radę. No, to był akurat moment, w którym się czułem bardzo fatalnie. Na zmianę się śmiałem i płakałem w tym samym momencie i po prostu nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Miałem tak kilka razy w życiu właściwie. To dość okropny stan. Um, no i dostałem jakieś leki, ale właściwie to było tak, żebym się odczepił po prostu. Potem mogłem dalej po prostu iść i robić cokolwiek zechcę. Byłem też świadkiem, kiedy jedna dziewczyna z mojej sali się pocięła, bo zrzuciła szklankę. Dla mnie teraz to jest jasne, że to było specjalne, specjalnie zrobione, ale pani, która to posprzątała, nawet najwidoczniej o tym nie pomyślała, skoro nie przeszukała jej, czy zostało jakieś szkło. Na oddziale dziecięcym tym bardziej tego nie rozumieli. I wszyscy odmawiali używania mojego imienia preferowanego, czyli Maciej, i wołali do mnie imieniem, które miałem w dokumentach, które nadal mam zresztą. I kiedy inne dzieciaki, które to rozumiały i też były w moim wieku, więc tam około czternastu lat, po prostu chciałem je w ten sposób wspierać, bo zrozumiały, że to mogło być dla mnie ważne i mi pomóc, to kiedy one do mnie wołały Maciej, pielęgniarki je poprawiały na, na moje imię z dokumentów. Co było jeszcze bardziej dobijające, pokazywało mi, jak bardzo ludzie wokół mnie nie, mnie nie, nie, nie rozumieją i jak bardzo nawet nie starają się tego zrozumieć. Pani psycholog, z którą rozmawiałem kilka razy, powiedziała, że po prostu powinienem to ignorować, w sensie zwracanie się moim imieniem, którego sobie kompletnie nie życzyłem. Um, jakby ja rozumiem jak najbardziej, że nie wszyscy się z tym spotykali, ale na oddziale psychiatrycznym myślę, że powinna być jakakolwiek, choć minimalna wiedza na ten temat, bo moja tożsamość płciowa była jedną z moich głównych przyczyn myśli samobójczych. I myślę, że gdyby ludzie szybciej zaczęli mnie traktować tak, jak ja chciałem, to mogłoby to się inaczej potoczyć. Ale odmawiali mi tego prosto w twarz. Aktualnie to jestem jakoś, jakoś dziewięć miesięcy na testosteronie, który po prostu sprawia, że moje ciało zaczyna przypominać bardziej męskie. Mój głos się obniżył, mam więcej włosów na ciele i jakby to sprawia, że się czuję bardziej komfortowo ze sobą, bo w końcu wyglądam choć trochę bardziej, jakbym chciał.
To po prostu pozwoliło mi funkcjonować w społeczeństwie tak, jak się czuję. Ludzie na ulicy zwracają się do mnie w męskiej formie, mówią do mnie na pan, więc jakby nawet taka najmniejsza rzecz w porównaniu do tego, co musiałem przeżywać, przeżywać przez szesnaście lat niemal, sprawia, że teraz mam więcej siły na to. Po prostu ta długa droga, którą przechodzę nadal, pokazuje, że, że warto i że teraz mogę po prostu być bardziej sobą i że każdy mnie tak bardziej postrzega. Um, jeżeli chodzi o moich rówieśników w szkole czy nauczycieli, to wszyscy, nawet jeżeli tego nie rozumieją, to po prostu to ignorują i zwracają się do mnie tak, jak chcę. Co jest właściwie najlepszą opcją. Nie spotykam się na co dzień, już przynajmniej, z jakimiś niekomfortowymi pytaniami. Um, jeżeli komuś tłumaczę, że po prostu się urodziłem w ciele dziewczyny, ale czuję się chłopakiem, to ludzie są dość zdziwieni na tym etapie, bo nie widzą we mnie dziewczyny już. Zresztą myślę, że taki był cel. Kolejnym jest mastektomia, która polega na usunięciu piersi. Aktualnie muszę używać czegoś, co się nazywa binder. Wygląda trochę jak, jak stanik, ale bardziej zabudowany i po prostu pomaga jakby ukryć piersi i sprawić, że moja klatka piersiowa jest płaska. Um, są przypadki, kiedy nieodpowiedni binder krzywdzi, sprawia, że, że, um, że kości w żebrach y, stają się, że się po prostu łamią, że są siniaki, obtarcia, więc na dłuższą metę binder nie jest dobrym rozwiązaniem. Mój tata mnie wspiera finansowo w tej kwestii i on stara się uzbierać dla mnie na taką operację.
A jaki jest to koszt?
Najmniejszy aktualnie w granicach dwunastu do trzynastu tysięcy. Z czasem jakby to wszystko, co przeżyłem, sprawia, że to się odbija, odbija na mojej teraźniejszości i czasami to wszystko do mnie wraca. Nie mogę czasami spać. Um, czasami nadal myślę o tym, żeby siebie skrzywdzić, ale nie robię już tego. To sobie przyrzekłem. I po prostu jako, że to się nadal na mnie odbija, to muszę chodzić na terapię regularnie, żeby się tego pozbyć, wszystkiego, tych uczuć, które czasami nadal wracają. Niestety państwowo w życiu bym nie zrobił tego wszystkiego, co musiałem zrobić prywatnie. Nie ma państwowo żadnego dobrego seksuologa, który mógłby jakkolwiek mnie w ogóle rozpoznać w kierunku transpłciowości. Z moich obserwacji to w Polsce stan osób transpłciowych, jeżeli chodzi o ich zdrowie psychiczne, jest fatalny.
Praktycznie każdą osobę transpłciową, jaką spotykałem na żywo, bądź z nią pisałem przez internet, każda była dotknięta jakąś depresją, albo stanami lękowymi, albo doświadczała ataków paniki, bo po prostu przez brak zrozumienia, nawet najgłupszą rzecz, którą mogli wszyscy zrobić, czyli zwracać się do nas poprawnym imieniem, nawet tego nie byli w stanie, to sprawia, że po prostu się odechciewa wszystkiego. Przeżyłem zdecydowanie za dużo, żeby teraz się poddawać. W końcu walczyłem tyle o siebie, więc chyba w końcu przyszła pora na to, żebym naprawdę mógł żyć.
Jest to bardzo ciężko, tak pani powiem. Jest to bardzo ciężko, ale jeżeli dziecko czuje się tym kimś, kim się nie urodził, nie? Trzeba go wspierać, nie? Bo jednak to na siłę się nie da, że się urodziło dziewczyną czy chłopakiem, żeby tak zostało, nie? Jeżeli się czuje kimś innym, trzeba tak zrobić, żeby to było, że jest kimś innym, nie? U mnie koledzy, którzy wszyscy, wszyscy o tym wiedzą, którzy mi to w oczy nie mówią, a poza oczy nawet tam widzę, jak, jak się śmieją, nie?
A jak pan wtedy reaguje?
No, po prostu mi tego w, w oczy nikt nie powie, bo nie powie, nie? Ale ja to poza oczy widzę, że się śmieją, nie? Że coś takiego jest, nie? Nagle jest Maciek i to ja pani powiem, że to chyba nawet do dzisiaj jeszcze tak mocno nie dotarło. No jest ciężka rzecz, naprawdę ciężka rzecz. Człowiek się miał córkę, a nagle ma syna, nie? Jeżeli dziecko chce być chłopakiem lub dziewczyną, to niech to zaakceptują. Bo to nic nie da, żeby się sprzeciwiać. Niech to zaakceptują. Uważam, że dobrze robi, tylko żeby w tym wytrwał, nie? Żeby czasami później coś tam się nie stało, nie? W tej, w tej psychice, że może za pięć lat, dlaczego tato ty mi na to pozwoliłeś, nie?